Na wstępie y, chciałem serdecznie podziękować y, panu prezydentowi miasta Legnica Tadeuszowi Krzakowskiemu y, oraz Wydziałowi Infrastruktury Miasta Legnica, a także Dyrekcji Parku za umożliwienie mi y, wraz z moimi kolegami y, zorganizowanie cyklu spotkań Legnicka Jesień z dronami dwa tysiące dwudziesty pierwszy.
Rafał, powiedz mi, skąd pomysł na dzisiejsze spotkanie?
Myśleliśmy, że najwyższa pora jest, aby pokazy dronowe i prelekcje urządzać właśnie w Legnicy.
Jak dzisiejsze, jak było, jakie zainteresowanie dzisiaj było, powiedz?
Zainteresowanie było dosyć, czy starsi, czy mężczyźni, czy kobiety podchodzili i latali czy na symulatorze dronów, czy po prostu już w realu korzystając z naszych dronów. Także i dzieci, i dorośli, no widać było, że technologia dronowa podoba się tutaj na, na Legniczanom. Darku, jak Ci się dzisiaj, dzisiejszy dzień podobał, jak, jak chodzi o tą całą naszą prezentację? Jakie wrażenia Ciebie jako instruktora?
Jestem bardzo zadowolony, mogłem się spotkać z kolegami z klubu, mogliśmy wspólnie polatać. No i też pró- próbowaliśmy zarazić naszą pasją innych mieszkańców Legnicy, i młodych, i starszych.
Y, Darku, y, chciałem Ciebie zapytać, y, jak Ty dzisiaj y, jako instruktor y, pomagałeś mieszkańcom Legnicy? Y, Jaki był Twój zakres zadań? Co Ty dzisiaj robiłeś?
Pokazywałem, jak się lata dronami, instruowałem, mówiłem o, o zagrożeniach, niebezpieczeństwach i o, o tym, jaka to jest frajda latać takim dronem.
Oprócz tego można było na naszym y, stanowisku instruktażowym pierwszym zapoznać się z przepisami dotyczącymi prawa dronowego. Na drugim stanowisku można było polatać y, na symulatorze dronów D J I Flight Simulator. Y, Na kolejnym stanowisku można było się zapoznać y, z historią dronów amatorskich. Y, Były tam wyłożone nasze drony różne z kilku lat. Można było się zapoznać, jak ta technologia się rozwija. Na kolejnym stanowisku można było zapoznać się z literaturą, która wyszła tutaj jakby spod, yy, spod opieki naszego klubu.
Także zapraszam Legniczan na najbliższy, w najbliższą niedzielę na, na nasze najbliższe spotkanie miłośników dronów.
Serdecznie wszystkich w imieniu Legnickiego Klubu Miłośników Dronów ARROW oraz w ramach grupy facebookowej Amatorzy Dronów serdecznie wszystkich zapraszamy.